A w sumie to dobry wieczór. Dzisiaj zapraszam Was na wieczorną pielęgnację z serią Clear Proof. To jest seria do cery trądzikowej, do cery problematycznej. Dla każdego polecam maseczkę węglową, którą często Wam pokazuję, bo bardzo ją lubię. A to są produkty, które używam od święta, kiedy faktycznie coś się dzieje na mojej skórze niedobrego, więc um, kilka zmian u mnie zaczęło się pojawiać, dlatego przychodzę do Was z taką pielęgnacją, bo um, cera trądzikowa to nie tak jak kiedyś była domena um, młodych ludzi, um, ale osoby powyżej dwudziestego roku życia też taką cerę mogą mieć. Niestety zanieczyszczenie środowiska, nasza dieta, wszystko wpływa na to, że mogą zanieczyszczenia się pojawiać na naszej skórze. I w związku z tym właśnie seria Clear Proof przychodzi nam z pomocą. Tą serię możemy łączyć z naszymi seriami wszystkimi, poza serią um, Clinical Solution, a konkretnie z retinolem, ponieważ tutaj jest kwas salicylowy, a retinol z kwasem salicylowym, tak samo jak z witaminą C, nie ma po drodze. Także zaczynamy. Zaczynamy od nawilżenia twarzy i będziemy myć buźkę. Jeśli zmagasz się z trądzikiem takim, który e, ropnym, e, to nie stosuj peelingów mechanicznych, nie stosuj szczoteczki sonicznej, bo e, poprzez te produkty roz, rozdrapujesz sobie te zmiany i dodatkowo roznosisz po całej buźce. Ja biorę sobie dzisiaj na szczoteczkę. Dobry wieczór, Gosiu. Dzisiaj seria trądzikowa i też powiem Wam, że na przykład serię Clear Proof możemy sobie połączyć dla nastolatków z serią Naturali, którą Wam wczoraj pokazywałam. Możemy sobie połączyć też z serią Botanicala, w szczególności tonik z Botanicala i też krem na dzień z filtrem S P F, bo w serii Clear Proof niestety nie ma takiego produktu, dlatego ja polecając tą serię dla nastolatków polecam właśnie dodatkowo zakupić i tonik, i krem z filtrem trzydziestką, bo powinniśmy naszą buźkę chronić przed zanieczyszczeniami, a filtr trzydziestka właśnie świetnie się do tego nadaje. Jak widzicie, ta seria też się zbytnio nie pieni. Ona, ja sobie jeszcze na minutkę włączę. Ona ma czyścić, a nie się pienić. Nie ma tam być za dużo środków takich które mają się pienić, to ma być czyste, czyste oczyszczenie. <laughs> Nasza skóra ma się oczyścić, a nie się spienić. I właśnie na te wszystkie zanieczyszczenia, jak mamy zaskórniki, wągry, zmiany właśnie ropne, to produkty z kwasem salicylowym jak najbardziej są wskazane. Jeżeli mamy cerę tłustą, to też fajnie nam się sprawdzi właśnie ten produkt do mycia twarzy, bo on też działa na redukcję wydzielania się sebum. Także jeśli macie w swoim towarzystwie, w swoim najbliższym otoczeniu osoby, które zmagają się z trądzikiem, to polecam serdecznie. I właśnie może niekoniecznie całą serię, ale właśnie te produkty jako wzbogacenie pielęgnacji, czyli gdzieś dodatkowo. Nie musi to być cała seria. Ja na przykład bardzo lubię z tej serii nasz punktowy. Właśnie jak wychodzą jakieś zmiany, to je sobie szybciutko przypieczętować. I e, wtedy te zmiany dużo szybciej znikają. Czasami uda się, tak jak to z moją opryszczką bywa, w odpowiednim momencie i one w ogóle się nie pojawią. Także jest to też bardzo, bardzo fajny produkt. Myślę, że my kobiety to ten właśnie punktowy powinnyśmy mieć e, nawet ze sobą w torebce, bo e, hormony nasze lubią nam płatać figle w najmniej, w najmniej odpowiednim momencie, więc a jak odpowiednio szybko zareagujemy, to jesteśmy w stanie stłumić to w zarodku. Ok. Osuszyłam buźkę i może faktycznie pokażę Wam, bo chciałam użyć płynu odświeżająco-nawilżającego, ale wezmę tonik z Botanicala. O, on jest taki różowiutki. On w, w ogóle bardzo pięknie pachnie, bo tu jest e, smoczy owoc z aloesem. Aloes e, to jest fantastyczna roślina nie tylko do stosowania e, od środka, ale też właśnie fajnie na naszą cerę. Tonik stonizuje nam buźkę, aloes utrzyma nam nawilżenie, a smoczy owoc będzie działał witaminowo i też przeciw wydzielaniu się nadmiaru sebum. Mm, pachnie obłędnie. Czuć właśnie ten zapach aloesu i smoczego owocu. To jest po prostu rewelacja.
E, także nawilżenie, tonizację mamy. Ja, że już nie mam, nie jestem nastolatką, choć czasem się tak czuję, gdyby nie moje dzieci, pewnie dalej bym tak myślała. E, muszę użyć kremu pod oko. E, ten kremik powinniśmy już tak powyżej dwudziestego roku życia zacząć dbać o tą okolicę oka, żeby jak najpóźniej pojawiły nam się oznaki starzenia, także dwadzieścia lat, myślę, że to już jest taki, mówią, że dwadzieścia jeden, ale ja myślę, że ten kremik na bazie alg śmiało dwadzieścia lat przekraczamy i możemy go już sobie stosować, żeby uniknąć kurzych łapek, opadającej powieki. Także ja oczywiście dodatkowo sobie zarzucę booster z witaminą C, który właśnie jest kapsułą młodości, działa przeciwstarzeniowo, fotoochrona, bo witamina C działa też jako taka naturalna ochrona na naszej buźce. No i oczywiście działanie przeciwko wolnym rodnikom, czyli nie powstawa, nie powstają tak zaskórniki chętnie, jak nie na zabezpieczonej buźce. <laughs> Dlatego ta podstawowa pielęgnacja jest naprawdę bardzo ważna. Może się wydawać, że to jest dużo produktów, ale po pierwsze, jeżeli wejdziemy w taką rutynę pielęgnacyjną, to naprawdę fajnie, fajnie jesteśmy w stanie szybciutko wykonywać tą pielęgnację, bo sięgamy, sięgamy produkt za produktem i idzie nam to naprawdę sprawnie. Więc to jest kwestia przyzwyczajenia. Ja kiedyś też uważałam, że wystarczy mi tonik, krem, puder i, i dziękuję. Teraz użyję serum. Niestety serum już jest niedostępne, a ja tutaj jeszcze jakąś resztkę mam. Więc serum odblokowujące pory, czyli też takie oczyszczające. I fajnie też redukuje sebum. Ja bardzo lubię to serum i niestety to jest moje ostatnie i już zapas mi się skończył. Dobry wieczór, dobry wieczór. Ok, serum mamy i teraz nałożymy emulsję, która właśnie też jest z kwasem salicylowym. Ona też fajnie nawilża skórę, mimo że jest tutaj kwas salicylowy, to jest tak zbilansowane to wszystko, żeby właśnie ta skóra nie była przesuszona. Więc jest tutaj nawilżenie, to jest taka emulsja, czyli to się po prostu leje, to nie jest y, konsystencja kremowa jak kremu na przykład naszego Boba budowniczego kremu na noc, czy też kremu z S P F-em na dzień. Także to jest delikatny krem.
I on właśnie też fajnie działa na te nasze zmiany trądzikowe. Także ca- cała seria jest generalnie e, idealna dla nastolatków, e, dla nas w razie właśnie jakichś zawirowań, jak nam coś wyskakuje. E, I teraz użyję mojego punktowego, ulubionego kremiku. E, jeśli masz te zmiany trądzikowe dość liczne, e, to możesz sobie kuracyjnie stosować tego po prostu jako taki krem. E, nie punktowo, tylko właśnie na, na, na zmiany, tylko na całą partię zmian. Czyli na przykład na całe czoło. Bo zmiana to nie jest tylko w danym punkcie, bo zmiana nam się pojawia y, zebrana z pewnej okolicy, więc warto jest zawsze ten punkt dodatkowo naokoło też, też na, na, naznaczyć punktowym. Tu jest taka dość duża dawka kwasu salicylowego, więc on naprawdę fajnie działa na te zmiany. No i to by było na tyle. Ja jestem przygotowana na wieczór. Także jeśli masz nastolatka albo sama borykasz się z cerą trądzikową, cerą problematyczną, to zapraszam Cię do kontaktu. E, polecam właśnie serię Clear Proof. E, można ją modyfikować i łączyć z pozostałymi produktami z, z Mary Kay. E, można sobie właśnie emulsję e, wymienić. Jeżeli masz cerę suchą, to na przykład wziąć Naturali bądź Botanical. Także można to mieszać dowolnie. Odezwij się, dobierzemy odpowiednią pielęgnację dla Twojej skóry. Także dzisiaj dziękuję i fajnie, że byłyście. Znowu tutaj widziałam, oczka się pojawiały, widziałam znajome twarze, ale nie będę wywoływać Was do tablicy. <laughs> Cieszę się, że zaglądacie i jesteście. Miło mi, jak zostawiacie ślad po sobie, jakiś mały komentarz, chociaż serduszko, łapkę. Będzie mi bardzo miło. A teraz życzę Wam cudownej, cudownej nocy, wieczoru i widzimy się jutro. Pa!